Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. E, jak widzicie, przygotowałem tutaj całą baterię piw. E, trochę dlatego, że chcę powtórzyć tą akcję, którą mieliśmy e, z okazji tam jakiejś okrągłej liczby e, fanów na e, bodaj chyba na YouTubie. E, I e, chciałbym Was zapytać, co byście chcieli w najbliższym czasie, żebym zdegustował. Aczkolwiek, ale ponieważ tych piw jest już tyle, e, więc nie będę się bawił w rozpisywanie e, poszczególnych, e, poszczególnych e, piw, poszczególnych pozycji, bo tego by było za dużo. <clears throat> Chociaż może. E, tylko, tylko postaram się Wam zadać pytanie o grupy piw. E, Tutaj mam właściwie ze trzy e, takie, które można zgrupować producentami, a pozostałe e, ustaliłem jakby takie mm, podgrupy e, typu e, rarytasy, e, <laughs> wynalazki e, i, i tego typu. Więc zacznijmy tak. E, pierwsze, pierwsza grupa, e, którą z chęcią będę próbował, I, i ciekaw jestem waszej opinii, czy też czekacie na to, to są piwa z Buxton Brewery, z angielskiego browaru, które do tej pory, te, które próbowałem, były naprawdę świetne. Tutaj mamy tak: Redneck Stout, Moortop, Axe Edge, Axe Edge, Black Knight, to jest, to jest podobno bardzo dobre piwo, czternaście procent alkoholu. Aha, przepraszam, to nie jest, to nie jest z Buxtona. Butelka mnie zmyliła. To jest piwo z, to jest piwo z tego Revelation Cata. Imperial Black. Może jakaś kolaboracja, nie wiem, muszę sprawdzać. To są cztery piwa z Buxtona. Następnie mam cztery piwa z Brewdoga. Hello, my name is Ingrid, Jackhammer, kolaboracja z Mikkellerem, czyli I Hardcore You i najnowszy Hoppy Saison Electric India. Nie mam niestety Fake Lagera i nie mam tego Meshtaga. No jak gdzieś będą, to, to spróbuję zdobyć. Wspomniany już Revelation Cat, Black Knight i jeszcze pięć innych piwek. Dead Star to jest Imperial Series, czyli to jest Imperial Sweet Stout. Trochę się boję, bo czuję, że będzie, brako, będzie za słodko. Hop Animal, Double, Double Double I P A. No tutaj e, ktoś tam w komentarzach pisał, że e, robi, robi wrażenie. Bombay Cat Hop Series to jest Black Double I P A. Też sounds good. E, Alpha Blood, e, też Hop Series, jedenaście procent alkoholu, e, American Barley Wine.
Speed King Imperial Series to jest Imperial Porter, czternaście procent alkoholu. Potem mam dwa piwa z Demolena, Rasputin i Spanning Sensatie. Spanning Sensatie to jest Imperial Stoutish. Bardzo mocne piwo, dwadzieścia cztery stopnie plato, dziewięć osiem alkoholu i Rasputin dwadzieścia trzy plato, alkoholu nie podano. E, a nie, podano, dziesięć przecinek cztery. E, tutaj mam jeszcze z takich tych dwie Sierra Nevady. Stout i Celebration Ale. Celebration Ale trzeba by zdegustować, bo to jest e, piwo chyba na, tak, Fresh Hop Ale, a już zaraz będą nowe Fresh Hop, także to postaram się jakoś w pierwszej kolejności. E, mam tutaj takie piwa, które można by nazwać e, rarytasami. I teraz też nie wiem, czy degustować je, czy chcecie je po prostu spróbować. Ja oczywiście bardzo bym chciał. Czy czekać na jakieś okazje, nie wiem, okrągłe ilości fanów. Mamy tak, trzy Ola Dubh z Harviestoun. Leżakowany w beczce po dwunastoletniej whisky, po osiemnastoletniej whisky i Special Edition dla e, uczestników European Beer Bloggers Conference po czterdziestoletniej whisky? Kurde, chyba tak. Muszę sprawdzić gdzieś tam w materiałach, czy rzeczywiście to była czterdziestoletnia whisky. Eee... Oprócz tego w serii rarytasów Abstract trzynaście z Brewdoga. Powiem szczerze, nawet nie wiem, czy to jest... Ale to jest chyba jakiś Sweet Imperial Stout, bo widzę, że tutaj contains lactose, jest czarne, więc jakiś taki chyba Imperial Stout na słodko. Imperial Mocha, podobna sprawa, też degustacyjne wybitnie piwo. Russian Imperial Stout z Tokalmato, Wild Bretta. To jest piwo, które bym chętnie poleżakował. Znaczy ono nie jest mocno, znaczy jest mocno alkoholowe, ma dwanaście procent alkoholu, ale kurczę, no naprawdę... Ale jeżeli będziecie chcieli, to, to zdegustuję je. Jest mocno wytrawne jak na Risa. Zupełnie inne niż jestem przyzwyczajony. No i kategoria... Aha, do tej kategorii jeszcze mógłbym zapisać te dwa piwa z browaru Tracker, z, z którego mieliście okazję zobaczyć film. To też bym uznał jako rarytasy, chociaż może i nie. Ze Szkocji jeszcze mam dwa Stewarty, Coconut Porter i Saint Gilles, czy tam Giles, nie wiem jak to się wymawia.
Em, wiem, ktoś tam mi pisał w ten Święty Idzi. Em, no i takie, y, prawda, cała grupa wynalazków pod tytułem e, Ostatni Thornbridge, e, do tych, które próbowałem, Halcyon, e, to jest Imperial I P A, ostatni Rogue, Shakespeare Oatmeal Stout. E, co my tu mamy? To jest piwo The Mayan Chocolate Chipotle Stout, czyli piwo z papryczkami, y, papryczkami y, jakimiś tam ostrymi i z czekoladą. O, y, to, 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 co? Aha, do, do, rarytatu, do rarytasów jeszcze e, e, Chateau z Artezana, które otrzymałem w prezencie. Bardzo dziękuję. E, co my tu dalej mamy? Mm, no, trzy piwa ze Szwecji, które otrzymałem też od y, czytelnika, czy tam widza. Bardzo dziękuję. Baltic Stout Imperial, Electric Nurse Double I P A i, i co? I Porter. E, Oprócz tego jeszcze mam ciekawych piw. E, Smoky George zakupiłem ostatnio. E, To jest piwo wędzone i to wędzone ze słodem whisky. Z wędzonych mam jeszcze Raucheratora z Merkendorfer, Merkendorfer z browaru Merkendorf. Powiem szczerze, to z tymi to chyba poczekam, aż będzie troszkę chłodniej. No, co prawda się nieco ochłodziło, ale bez przesady. E, tutaj jest piwo z jakąś tam tarniną, czy nie wiem z czym, kurczę, zapomniałem. E, tak. I jeszcze tutaj jest z takich ciekawych ciekawostek Whisky Lager i Stoliczno Bok, e, piwo z Bułgarii, e, produkowane przez, e, kurde, już nie pamiętam, który browar. W każdym bądź razie, w każdym bądź razie całkiem ciekawy bok, bo nie smakujący jak bok. E, dlatego będzie ankieta. E, w ankiecie myślę, że zawrę tutaj na pewno tę serię tych piw, które, które Wam pokazałem. E, myślę, że co ciekawsze piwa wypiszę osobno. I głosujcie. Głosujcie, zadecydujcie, co w najbliższym czasie powinienem degustować. Oczywiście nie będę się tego trzymał ściśle, dlatego że, dlatego że też będę patrzył na daty przydatności, będę też patrzył na to, na co mam danego dnia nastrój. I będę się starał, trochę może zmieniam politykę, postaram się rzeczywiście trzymać rękę na pulsie, jeżeli chodzi o nowości polskie. Dzisiaj Dziś nagrywam w poniedziałek, więc w poniedziałek pojawiła się recenzja Prometeusza. Też w poniedziałek pojawi się recenzja White Summers Olbrachta, więc tutaj postaram się troszkę zmienić taktykę, postaram się, postaram się na bieżąco relacjonować te nowości, aczkolwiek no, nie będę się za nimi zabijał. A propos polskich piw, to tutaj jeszcze umknęły mi Gruit Kopernikowski. Gruit Kopernikowski. Też by go trzeba zdegustować, bo jemu już data leci, bo on jest do drugiego września. No to widzicie, trochę tego jest. Możecie głosować w komentarzach, możecie, przepraszam, w ankiecie, możecie też w komentarzach swoje typy jakby umieszczać. Powoli zaczynam ogarniać temat, chociaż zbliża się już wyjazd na, do Monachium, ale powoli zaczynam ogarniać temat tutaj jakby w, z rozle- ze starą rozlewnią, więc myślę, że w najbliższym czasie można się spodziewać powrotu piwnych mitów, powrotu, przepraszam, nie piwnych mitów, tylko stu pytań do, można się będzie spodziewać powrotu do kursu sensorycznego. Jak tylko zrobi się chłodniej, myślę, że dopiero gdzieś we wrześniu wrócimy do warzenia piwa w domu. Myślę, że będzie ciekawie. A tymczasem do zobaczenia. Cześć.